Siemaneczko, witam serdecznie, wspaniale widzowie. Zaczekajcie, zaraz będziemy rozmawiać. Może weźmiemy to. Więc, o co chodzi dzisiaj? Na drugim kanale wrzuciłem filmik, gdzie testowałem Cassio Carry. Stwierdziłem, kurczę, można by wykorzystać jednostki, które są praktycznie w ogóle niekontestowane i stworzyć z tego kompozycję rerollową, którą można dosłownie forsować. Byłaby ona wyzwoleniem dla graczy z niską dywizją. Nie wiem, jak daleko mogłaby ich poprowadzić, ale myślę, że do Golda spokojnie. Może nawet dalej. I właśnie dlatego próbujemy wytestować i wyeksplorować te kompozycje. W poprzednim teście wypadła świetnie. Drugie miejsce przegrała jedynie z Karmą Reroll, ale tam prawie wszystko było na trójce. Taric, Karma, Lissandra, Soraka. Możecie ten mecz oczywiście zobaczyć na drugim kanale. My tymczasem oczywiście będziemy starali się... Dobra, jednak tak wolę zacząć. Będziemy starali się wycisnąć z tej kompozycji jak najwięcej. No i stwierdzić, czy to w ogóle ma sens. Pamiętajmy, że kompozycje, w których reroluje się głównie czempionów za 1 i 2 sztuki złota, za 1 i 2 sztuki złota, to są kompozycje, które teoretycznie powinny potem odpadać, bo jak taki Wietnam wiedzie, to te jednostki są silniejsze. Natomiast może będzie to wystarczające, żeby chociaż zrobić kurczę top kurde 4. Zobaczymy. Wszystko się okaże. My w każdym razie możemy robić lose streaka, bo gramy kompozycją rerollową. W drugim filmiku na drugim kanale wziąłem Lee Sina, a teraz wziąłem Tahm Kencha, bo ogólnie uważam, że Tahm Kench chyba może być trochę lepszy do tej kompozycji. O, mamy już Jeweled Gauntlet, może być. No jest grubol piękny. Także tutaj możemy sobie tylko zobaczyć. No to ciekawe całkiem, ale weźmiemy to. Chcemy to wytestować. Ok, tutaj chcemy mieć ekonomię. Chcemy tutaj mieć, kurde, ekonomię, więc zrobię tak. Dorzucę cokolwiek, dorzucę, no po prostu coś na front. No i wykorzystamy to, że mamy jakieś komponenty, żeby stracić trochę mniej HP, <clears throat> gdyż no raczej stracimy HP. Dobra, tu jest czwarty level, to tu stracimy. Tu chłop nie spuszował, ale ma Akshana, więc myślę, że może nam urwać, zwłaszcza że ma synergię aktywną. Tutaj na pewno tracimy. Tutaj możemy wygrać. Tutaj na pewno tracimy, tu tracimy i tu tracimy. Dobra, no tutaj tracimy na pewno. Dwa Akshany. Aktywna Shurima. No myślę, że nie możemy tego przeżyć.
No, chłop tutaj, kurde, dobra. Nice. Pasuje nam to, chcemy robić lustrika. Ogólnie przypominam, że poradnik do tego, jak rozgrywać wczesne fazy gry, jest w formie pisemnej na stronce mojej tftmeta.pl. Polecam.
Every step, a new journey.
Dobra, mamy naszego głównego tanka, którego chcemy ubierać. Tak, więc polecam i w ogóle polecam tę stronkę, bo wrzucam tam cały czas poradniki dla was. I ludzie pytają mnie, kiedy będą poradniki dotyczące podstaw. Zajmę się tym jutro albo pojutrze. Spróbuję już jakiś pierwszy stworzyć. Także jeśli takie poradniki gdzieś są za kasę i wy musicie za to płacić, bo też takie docierają do mnie komentarze, to ja na waszym miejscu bym się wstrzymał. Zawsze tutaj treści na tych moich kanałach YouTube publikowałem za darmo, na stronce też. Wszystko jest za darmo. Jedynie są reklamy, bo dobrze jest mieć z tego jakieś wynagrodzenie. Natomiast no było za darmo, będzie za darmo, także I got you. I got you, bro. No i dobra. Dwa już mamy tutaj. Patrzymy, czy coś chcemy stąd. Raczej nie. Dołożymy sobie Invokera. Ogólnie tutaj na początek jest dużo, dużo opcji, które można zagrać. Przede wszystkim możemy też Talię znaleźć. Talia, Cassio, Renekton dają nam Shurimę. Cassio, Soraka daje nam Invokera. Dlatego też Galio tutaj jest dobrą jednostką. Cho'Gath z Renektonem daje nam Bruisera. Więc to wszystko tak fajnie nam się łączy. No i oczywiście jest jeszcze Swain. Swain otwiera nam opcję do Noxusu. Myślę, że warto tę opcję wykorzystać, zwłaszcza że Cassio jest naszą główną carry, więc warto jej aktywować wszystko, co się da. <clears throat> No bo wtedy zwiększymy nasze szanse na to, że ta jednostka będzie coś znaczyć. No dobra, póki co mamy jedynki, więc nie powinniśmy raczej wygrywać. Fajnie, że coś zabijamy po drodze. Fajnie, fajnie. Te też jeszcze zabijemy. Kurde, czy on to wygra? Wygra, okej, nice. Chcemy przegrywać, ale zabijać jak najwięcej po drodze, ponieważ im więcej ktoś ma jednostek aktywnych po pokonaniu nas, w sensie żywych jednostek, tym więcej zabiera nam HP. W tej fazie to jest 2 HP na jednostkę, tak naprawdę. Wezmę tutaj łezkę. <clears throat> Wezmę łezkę i powiem szczerze, że chciałbym przetestować tutaj Blue Buff. Ciekaw jestem, jak to by działało. Na tym drugim kanale, w drugim filmiku, testowaliśmy Shojin. No i ten Shojin, szczerze mówiąc, nie do końca mnie porwał, ale <clears throat> wydaje mi się, że jak mamy inwokerów, <clears throat> to powinien być wystarczający. Zwłaszcza, że ona ma 30 many, więc ten Blue Buff teoretycznie no nie ma tutaj za bardzo racji bytu. Wręcz powiedziałbym, że moglibyśmy zrobić trzy przedmioty, przy czym dwa z łezki. Wtedy by było idealnie. Bo teraz mamy 15 startowej many od razu. No i zobaczmy, kastujemy spela. 25, 30 cast. 10, 25, 30 cast. Tymczasem Blue Buffik. Blue Buffik sprawia, że nasza umiejętność kosztuje 10 mniej. Jeśli zabijemy, to dostajemy 10 od razu. Może być tak, że to będzie spam dosłownie co autoatak. Więc myślę, że warto to wytestować. Zaraz spróbujemy. No, minus jest taki, że przerwaliśmy sobie streaka, ale plus jest taki, że mamy już 50 gold. Natomiast możemy mieć tutaj do 70, więc myślę, że jeszcze poczekamy. Jest Blue Buffik z Unstable Rifta. Także przetestujemy. Teraz 20 nas kosztuje. Tutaj jeszcze z Invokera dostajemy 5 co 3 sekundy. No zobaczmy, jak będziemy kastować teraz. Cały czas mamy pierwsze poziomy na tych jednostkach, także nie jesteśmy wystarczająco silni, żeby streakować. No ale tutaj na 8 na 10 będziemy się stabilizować, żeby coś już wygrywać. Dobra. Cast. Atak. Atak, cast. Atak, cast. Atak, atak, cast. Atak, atak, cast. Jak zabijemy coś, to jest dużo szybciej. Kurczę, myślę, że to może być dobre. Przetestujemy to w tej grze. To na razie sprzedam. Ekonomia jest najważniejsza dla mnie teraz, jak najszybciej. No i tutaj na razie nic nie ma. To sobie wrzucimy na front. Możemy się przesunąć, żeby mieć pewność, że wygramy.
I zaraz będzie ekonomia zrobiona i my będziemy rolować do stabilizacji. Nasza stabilizacja wygląda tak, że po prostu chcemy mieć wszystkie jednostki na dwóch gwiazdkach, nie wliczając 100 jednostek za dwie sztuki złota. Także, no jeśli się jakaś trafi, to oczywiście super. Taki bonus dodany, że tak powiem. Okej, to na razie sprzedamy. <clears throat> I zobaczmy. Okej, z tego możemy zrobić Ionic Spark. Myślę, że to jest bardzo ważny przedmiot każdej kompozycji, która gra pod AP. No nic tu nie widzę. Nic tu nie widzę. To weźmiemy. Pójdziemy dalej. Tu jest wreszcie upgrade'ik. No i gdzie jest Cassio? I jest. Dobra. To możemy teraz posprzedawać troszkę. Może jeszcze zobaczę kawałek. Dobra. No i może wrzucę coś. Dobra, będziemy odbudowywać teraz ekonomię. Zobaczymy, czy jesteśmy stabilni w ogóle. Gargoyle, może się wstrzymamy chwilę. Jest tutaj Yasuo dziki. Dziki chłopek. Bracia Yasuo. Okej, jakoś to wygląda. Także fajnie. Tego Chogata teoretycznie nie muszę rerolować, sprzedam go, bo w poprzedniej grze go zrobiłem na trójkę, ale potem i tak się go pozbyłem. On troszkę zapycha slot. On wystarczy na dwójce na razie na stole. Dobra, teraz byśmy chcieli coś mocniejszego trafić. O, Invoker Crest. Myślę, że jak najbardziej. To są jednostki, które zbieramy. P, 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 P. Urimy nie mam na razie. Chociaż czekajcie, bo mogę mieć teraz 4. Na razie wrzucę to tutaj. I fajnie to wygląda. Fajnie to wygląda. Dobra. Poczekamy na 70 golda. Stół powinien być w miarę stabilny, ponieważ tych dwójek jest sporo. Także poczekajmy. No dobra, tutaj chyba wygrywamy. Myślę, że na pewno wygrywamy w sumie. No i teraz mamy 4 Invoker. Zobaczmy, jak te kasty teraz idą. Raz, dwa, trzy jest cast. Raz, dwa, trzy cast. Raz, dwa, trzy cast. Dobra, teraz przy czterech już fajnie pracuje ta Cassiopeia. Natomiast ja jeszcze spróbuję wziąć łezkę i zobaczymy z tym blue buffem, czy będziemy robić to co autoatak. Bo to by było przyjemne. Kurde, tutaj prawie przegrałem w ogóle. No, chłopku. Chłopku.
Jest Talia, także Shurima potencjalnie do aktywacji już jest w kolejce. Dobra, mamy tutaj Blue Buffa znowu, żeby przetestować, tylko że z łezką aktywną. Ta łezka mogłaby być aktywna, bo możemy zrobić Hand of Justice. Wtedy mamy też leczenie. Hand of Justice to w ogóle jest chyba przedmiot, który myślę, że powinniście robić na Cassiopei. Dobra, zobaczmy, jak to teraz będzie wyglądało w praktyce. O, inwokerzy. Cast od razu, atak, atak cast, atak cast, atak, atak cast, cast. Kurde, no jest tych castów sporo. Kurde, no ale szczerze mówiąc, wydaje mi się, że nie ma dużego improvementu, że to dalej jest tak samo. Także może to być, kurde, zły pomysł. Weźmiemy piąstkę tutaj, jeśli się uda, albo tego Shena. Dobra, to weźmiemy piąstkę. Mam nadzieję, że się uda. Zobaczmy. Uda się. No bo nie ma tu ani łezki, ani Lesa. Zrobimy po prostu Hand of Justice na razie. <clears throat> Natomiast z Shojinką mamy 5 przy każdym ataku. Możliwe, że to jest dosłownie to samo, co przy Blue Buffie wtedy. Tylko że mamy wtedy umiejętność, która kosztuje 30.
A new journey. Keep your enemies close.
Kurde, no widzicie, kiepski jestem z takiego oszacowywania takich rzeczy. <clears throat> Jeśli ktoś z was ma jakieś dobre rozkminy na ten temat, to może napisać jakiś obszerny komentarz. <clears throat> Może nawet wrzucę do poradnika na tftmeta. <laughs> Także zachęcam. Dajcie mi content. Tutaj Cassio troszkę podebrana. O, nawet nie skastowała teraz przez to, że Kled anulował tą swoją animacją. Okej. Dobra, kastujemy sobie, kastujemy. Ja nie wiem, czy te dwa itemy plus Archangel Staff to nie jest najlepsza kombinacja. Bo ona by wtedy cały czas rosła w czasie. Tym damage'em. No dobra. Rolka. Czogacik nie. Czogacik nie.
I'll take care of everything.
No, tak na razie nam nie chcą się zrolować te czempiony. W tej drugiej gierce to siadły takie rolki, że szok. <laughs> W sensie bardzo szybko to zrolowałem, mam wrażenie.
100% kryta. Na pewno lepiej by to wszystko teraz działało, jakbym tank itemki jakieś zbudował. Ale ja się tutaj obijam, bo czekam na tego całego Sparka. Muszę go zrobić, bo to jest bardzo ważne. Natomiast teraz ten Hand of Justice sprawia, że jeśli coś mi tu przeskoczy, to ja mogę to troszkę sobie spilować. No ładnie, ładnie, leczymy się, leczymy się, ale ten damage jakiś mały jest. No i co? Co to było? Dobra, podobało mi się to. Mam nadzieję, że wam też. Troszkę roleczka. Uuu, uuu. Dobra, to na razie tak zrobimy.
Frayed and in need of mending.
Te talie to się tak znienacka trafiają na trójkę tutaj. Bo nikt tego praktycznie nie gra, chyba że grają Double Trouble, więc to jest też fajne. O, łuk, dobra, tutaj jest Lesik i Lesik zawsze na propsiku. Dobra, zrobimy teraz tego naszego wspaniałego Sparka. Robimy tego Sparka. I co? Tytana zrobić? Muszę jakoś ten łuk spalić. Może z Giant Slayera mógłbym to spalić. Tylko czy Giant Slayer tutaj bym chciał teraz? Porolujmy na razie. Swaina skipnąłem. Mogłem brać. O, tu jest upgrade'ik. Jest Cassio. To już brakuje tylko jednej sztuki. Dobra, na razie zobaczmy na próbę tego Giant Slayera. Mogę zawsze, nie wiem, na jakiejś Sorace zrobić na razie. Giant Slayer. Chyba wolałbym tego Archangela, kurde, albo Blue Buffa. Ten Blue Buff mimo wszystko bardzo mnie kusi. Chociaż widziałem już to, co widziałem, ale może przy 6 Invokerach to by było tak, że dosłownie cały czas cast. Poczekajcie, co to w ogóle robi? 20 many co 3 sekundy. I 15 do Invokerów. No to chyba to jest przestrzelenie już z tą maną. Mogę to wziąć albo to. To i tak już mam to, więc nie muszę tego brać, więc wezmę to. Już sobie tutaj zamontuję. Czyli zrobimy po prostu Archangela. Ostatecznie. Dobra, pójdźmy sobie po Cassio. Okej. Shurima. Prawie Galio siadł.
A new journey.
W sumie Natalię możemy jeszcze składać teraz rzeczy. Talia trójka? Zapomniałem, przecież to też bije. No dobra, to próbujemy. No tu jest 80% kryta, raczej Gauntlet kolejny nie ma sensu. Natomiast Archangel by był super, bo ona by się w czasie cały czas rozwijała. Tak zrobimy. Taki jest plan. Dobra. <clears throat> Dobra, dobra. Tutaj nic. No chyba że Lissandra jako potem inwokerzy dodatkowi. Może zejść z tego Noxusa w ogóle w tej grze. W sumie to mogłem dać Renektonowi na razie, lepiej by to trzymał. Myślę, że Sunfire Cape też byłby dobry. Anti-heal zawsze w cenie. <clears throat> Skoro już mamy ten kubraczek, no to można by coś pomyśleć. Na tym szóstym może wbijmy tego Galio i Soraka na trójkę. Skoro na razie jesteśmy stabilni, to myślę, że możemy spróbować. Pytanie, czy jesteśmy faktycznie. Bo tutaj chłopek wjechał w nas jak normalnie w żołędzie. No, potężne obrażenia idą. Nie możemy się z tego sustainować. No dobra. Pokaż tego Invokera, ile ty masz tego już? Masz 5, myślałem, że masz 6. Ale 48 to jest jeszcze dużo HP. Dobra. Więc łezka albo pasek. Tak bym chciał najbardziej. Złapię chyba tę łezkę już jak tutaj jest, chociaż pasek był na Ahri. Mogłem wziąć ten pasek, tylko że no chciałbym tego Archangela bardzo wytestować. Kurde, za mało gier gram, żeby wszystko wytestować, przyjaciele. Testujcie ze mną i dawajcie znać na Discordzie, jak poszło. Dobra, więc Archangels. No i to na razie wrzucę tutaj. I robię dalej ekonomię do 70. Po pierwszej przegranej mógłbym się zrolować po te trójki nawet. Zaszaleć sobie. No zobaczmy, jak to będzie wyglądało. Noxusik. Bardzo lubię ogólnie Noxus grać.
No i co? Noxus ogólnie kontruje się w taki sposób, że ustawiasz najmocniejsze tanki przy Dariusie, żeby się on nie rozbijał. Dopóki się nie przebije, to jesteś szczęśliwy. Ale widzę, że on mnie tutaj i tak porobił. Ten Renekton taki, kurczę, nie do końca nadąża. Dobra, rolujemy.
There will be peace in the Freljord.
Szukam dwójek. Dobra, ja to sprzedam, bo ja, kurde, nie widzę nic. I tak zacząłem kupować po drodze. Co poradzić? No dobra, nie ma tej Soraki. Ja już tak daleko zszedłem po to, że masakra. Troszkę zgrindowałem po tę Soraczkę. Natomiast to mamy Galio trójkę. Pytanie, czy Galio by lepiej tankował niż ten Renekton. Możliwe, że tak. Najlepiej by tankował Shen, no ale podczas tych rolek Shena to raczej nie trafiamy.
Arena will live on without you.
Dobra. Więc czekamy na razie. To sobie założymy. <clears throat> I czekamy. Ten Invoker szóstka, kurde, kusi, ale nie wiem, czy to jest potrzebne mi. Cały czas kwestionuję to w głowie. Nie wiem, czy Noxus nie byłby po prostu lepszy. Tylko taki Noxus to z czym? No najlepiej z Sionem. <laughs> Ale cóż. Mamy Hand of Justice albo Protector's Vow. Wydaje mi się, że Protector's Vow tutaj będzie lepszy, bo brakuje nam frontu. I co? No i kurczę, zaraz się zastanowię, czy puszcząć level, dorzucić Noxus, czy pójść po tę Sorakę. Chyba powinienem puszować. Vel'Koz trójka oraz Heraldzik, dobra. No i co? No i ten front, kurde, za szybko pada. Cassio potrzebuje czasu, a front pada, kurde, w chwilę.
No, może ta kompozycja jest po prostu średnia. W poprzedniej gierce wyszło bardzo dobrze. Tutaj jest lipka, dobra, spróbujmy załączyć jakiś Noxusik może. Invokera damy sobie na tego pana. Na tego pana i tutaj wrzucimy jeszcze to. No i co? I może ta piąstka gdzieś jeszcze tutaj wrzucę na razie. No i tutaj będę się już chyba tylko rolował po tę Sorakę trójkę i może Swaina, może jakiś lepszy Noxus. No bo już chyba lepiej nie będzie. Także tutaj niestety Cassio poległa. Więc może to znaczy, że ta kompozycja jest średnia. Sam nie wiem. Musicie zobaczyć drugą gierkę i stwierdzić. Jest Soraczka. Nie wiem, jakiś Noxus tutaj zbieram jeszcze. Łenik. Soraczka. Słejnik. No nie wiem, zostawię może taki Noxus. Tutaj damy to. No i zobaczmy, Soraka trójka, czy mnie uratuje? No to wygląda średnio. Także tutaj chyba wygrywamy. Jak to przegramy, to naprawdę mamy słaby stół. Kurde, to jest Gwen Rogue. Może ja czegoś nie wiem, może to działa. <laughs> No i kurde, przegramy to. No to chyba jednak, kurczę, Cassio Carry nie jest zbyt dobra. Sam nie wiem, musicie ocenić. Obejrzyjcie dwie giereczki, stwierdźcie sami, może przetestujcie własnoręcznie. Mam nadzieję, że się podobało. Jutro wrzucę Warwicka Carry. Tymczasem zapraszam dzisiaj na streamka, darmowe jajeczka rozdajemy i cały FC.